Witam Elo w tę księżycową noc, chociaż nie ma księżyca i nie nagrywam tego w nocy. Dzisiaj nie, akurat nie będziemy gadać o długouchych rogaczach, tylko będziemy mówić o dobrym wujku w cudzysłowie, mianowicie o największym zbrodniarzu wojennym, jaki chodził po Katolis. Panie i panowie, oto krzywe przedstawienie naszego drogiego, dobrego wujka całej ludzkości, czyli Virena. Pamiętajcie jeszcze tego starego czarnoksiężnika, który od Aaravosa dostał różdżkę? Viren prawdopodobnie jest jego pra, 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 prawnukiem. Z Virenem niestety jest taki problem, że jest radykalistą. Co to mniej więcej znaczy? Znaczy to tyle, że jego słowa nie są puszczane przez wiatr, tylko po prostu wykonuje je twardą i stanowczą ręką. Nawet jeżeli, kiedy ty myślisz, że on po prostu użyje jakiegoś potężnego zaklęcia, żeby ciebie ocalić, to niestety dla dobra sprawy po prostu machnie ci ręką, oleje cię w dupę, odejdzie sobie gdzieś, a ty albo zostaniesz zjedzony przez jakieś latające gadziny plujące ogniem, albo zostaniesz wypatroszony przez księżycowe elfy, albo dostaniesz słonecznym promieniem od słonecznych elfów, ewentualnie możesz utknąć na jakimś wypizdowie gdzieś daleko na Xadii, prawdopodobnie gdzieś na pustyni, gdzie węże zamienią cię w kamień. Co więcej, jego aparycja niech was nie zwiedzie, on wcale nie jest miły. Ponadto, żeby zdobyć władzę, to on zdradził swojego najlepszego przyjaciela, który de facto też był królem. Co jeszcze najważniejsze, wykorzystał własne dzieci, wykorzystał chorobę psychiczną Klaudii i spier... <clears throat> Przepraszam, niezrozumienie Sorena. Swoją drogą jest on najbardziej inteligentną osobą, ponieważ wymyślił on kanapkę z dwoma chlebkami. Tak. Pyszne. Nie wiem, czy pamiętacie, ale później w trzecim sezonie Viren mało co sam siebie nie wykończył. No ale oczywiście przecież nad nim ktoś musi czuwać, pociągać za sznurki, robić mu pat-pat po głowie. Dobra robota, Virenku. Teraz zniewoliłeś te elfy, a teraz wykorzystaj ludzi, żeby rozwalić całą Xadię w drobny mak, ponieważ mnie zamknęli w tej pierdolonej wieży, rozumiesz? Ponadto, żeby utrzymać swoje miejsce na tronie, namawia też innych przywódców ludzi, aby zaatakowali Xadię, pomimo tego, że same elfy posiadają o wiele większą magiczną moc niż ludzie. Plus na dodatek Viren przecież za pomocą Aaravosa zamierza uratować ludzkość, a tak naprawdę przecież wiadomo, że Aaravos wykorzystuje jego chorą ambicję, aby też pewnie samemu się uwolnić. Znaczy nie pewnie, tylko na pewno. Co najważniejsze, ten skurczysyn oszukał własne dzieci. Tylko zdziwiło mnie to, że jednak Soren był na tyle inteligentny i roztropny, że pomimo tego wolał być wierny prawdziwemu królowi i księciu, czyli w tym wypadku naszemu drogiemu Ezranowi, przez co był nawet gotów zabić własnego ojca. To niestety akurat się nie stało.
A szkoda. Więc tak, jeżeli jesteście dobrym żołnierzykiem, który woli wykonywać rozkazy, to lepiej pomyślcie dwa razy, ponieważ Viren nie będzie przebierał w środkach i poświęci was dla większego dobra i żeby tylko zdobyć jeszcze więcej władzy, bo jak wiadomo, kiedy raz się władzy zakosztuje, będzie się chciało więcej. To jest niestety wada natury ludzkiej. Jeżeli coś posiadamy, będziemy chcieli chcieć tego więcej. Tylko że tak swoją drogą to w sumie szkoda mi Klaudii. Pomimo tego, że ma bardzo duży potencjał magiczny, to ja chyba jednak sądzę, że albo ma downa, albo, albo jest niepełnosprawna. W każdym razie wydaje mi się, że jest nie tyle co rozdarta, co jednak chora psychicznie. Co do samego Virena, on nie zawaha się poświęcić jakikolwiek żyć. Nawet biednych magicznych stworzonek, albo nawet golemka, tylko że jeżeli chodzi o tego golema, to była zupełnie inna sprawa. Jak już mówiłem jeszcze w poprzednim filmie, kiedy próbowałem zjechać solo Regema, ludzie mieli totalnie przejebane, jeżeli chodzi o mieszkanie w Xadii. Nie mieli magii, głodowali, a co najważniejsze, musieli borykać się z problemami, których na pewno elfy nie doświadczyły, ponieważ przecież oni są naturalnymi panami magii, a ludzie po prostu muszą korzystać z artefaktów albo z innych stworzeń, albo może i z grzybków. Takich, wiecie, magicznych grzybków. Także pamiętajcie, dobry wujek Viren to jest dureń i przy okazji radykalista. Nie zawaha się poświęcić waszego ojca, matki, prababki, czy jakiegokolwiek z waszej linii rodzinnej, kuzyna, albo nawet i waszego psa. Dziękuję za oglądanie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o postacie. Krótkie, aczkolwiek zabawne omówienie, jeżeli chodzi o Smoczego Księcia. Zapraszam was na Facebooka oraz na moją ukochaną grupę na Discordzie, która nazywa się Dojo Jacka. Pamiętajcie, żeby tutaj też przyjść, żebyście mieli jak najwięcej informacji o danych materiałach. A ja będę na razie się z wami żegnał, moi drodzy. Do zobaczenia w następnych filmach.